Młodzież trochę je. siedemdziesiąt chyba. siedemdziesiąt młódeczków. Około tam tu sześćdziesiąt osiem chyba jest. sześćdziesiąt, no teraz dwa dopuściłem, tak, ale pewnie uciekną. Kilka starych tutaj jest, tak na... Żeby młodziaki tak się nie ten... nie denerwowały. No i tak trochę metodą gniazdową, aczkolwiek tutaj to takie półrozpłodowe, no. Troszkę młode chowały i... Chodź, chodź, chodź. Dobra, wodę wypiją. No, jedna samiczka karmi samego młódka, no mógłby jej wrócić samczyk, to by się tak ucieszyła trochę. A te się tak boją trochę teraz. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Już trochę latały, ale przestraszyły się, to część się zerwało. Ale już tak, już tak pomału zaczynają latać coś iść trochę. Może będzie lepiej jak w zeszłym roku. No. Na pewno już jest dużo lepiej, bo w zeszłym roku jeszcze nie, wy-, nie wyszły właściwie na dach. Prawie że. A teraz już dosyć, dosyć galantawie latają. Tam parę sztuk jeszcze zostaje. Ale, ale już jest dobrze. Prawie wodę wypiły. Zaraz sobie na dwór wyjdą. No, to już taki mniejszy. Stary, ten taki białopłowy go karmi. Aczkolwiek no nie wyszł, myślałem, że wyjdzie bez pasów, wyjdą, ale on tak nie ma pasów, ale wyszedł niebieski. Drugi był płowy, ale z pasami tak samo. Także nic bez pasów mi się nie udało, jednego tylko po moim. Po płowym bezpasiastym, a po tych młodych nic nie wyszło. Na razie. A właściwie no teraz samiczka zniosła ten drugie jajka. Może z tych drugich jajek coś tam wyjdzie, no. No dobra.